Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witam Was wakacyjna dziewczyna z parkingu pod sklepem, e, ponieważ idziemy za moment robić wielkie olzowe zakupy, e, bo będziemy na Olzie, na naszej działeczce, którą doskonale znacie z vlogów, e, na pewno na kilka dni, ponieważ na działce naprzeciwko u kuzyna e, właśnie jest rodzina e, i będziemy sobie razem spędzać urlopik, także no z pięć dni myślę będziemy na Olzie na pewno, tym bardziej, że rodziców nie ma, są w Turcji, e, więc jakby wiecie, nic nie trzyma mnie nas w domu. Możemy sobie pokorzystać z uroków naszej cudownej działeczki. No i właśnie idziemy za niedługo zrobić e, zakupy na te kilka dni, żeby potem nie musieć jeździć i, i dokupować tak na raty. Pogoda jest fenomenalna. Mam nadzieję, że wrócę z Olzy opalona. Chociaż e, no i tak będę stosowała oczywiście filtr, no ale chciałabym nie być aż tak blada. E, więc no mam nadzieję, że trochę mnie e, słońce łapnie. Na samym wstępie jeszcze chcę Wam powiedzieć, że mam taką wielką nadzieję, że ten vlog Wam się spodoba. Będzie na pewno właśnie rodzinnie, olzowo, e, no i wakacyjnie. E, a wakacyjne vlogi chyba najbardziej ze wszystkich lubicie. Zaraz po vlogmasach oczywiście. Więc e, no, myślę, że to będzie naprawdę przyjemny odcinek. Miłego oglądania. Kochani, będę dzisiaj pływać. Zobaczcie, jakie moi kuzyni mają zarąbiste kółko. I ja w tym kółku będę w tym roku pierwszy raz pływać na Olzie. Jest, kochani, taki hyc. Aktualnie właśnie jesteśmy na naszym domku. W zasadzie to na domku u kuzyna, bo nasz domek jest naprzeciwko. <laughs> Ale to taki szczegół. No i przesiadujemy sobie właśnie u nich, a śpimy u siebie. I dowiedziałam się, że jest trzydzieści siedem stopni i aktualnie mamy najcieplejszy weekend lata. A wy co, dalej dmuchacie sami? Zobaczcie, jakie piękne. Piękne kółeczko, bo to nie ma teraz. Też miałam takie mm, z takim konfetti błyszczącym w środku, ale coś się z nim stało. Nie pamiętam. Dobra. Ja nie wiem, ja to może już od razu wrzucę, co?
Jak to na pomoście, zejść to pani spotka wrzucę pod dupę.
O, a to jest ten ludzik, którego dostali e, chłopcy. No w zasadzie to Kacperek na urodziny. Fajne? Korzysta z tego?
Biją się.
Naprawdę? <laughs> Także jest zabawa. <laughs> Dobra, idę. Nie ma co.
No mogą cię złapać, nie?
Nie ma tragedii, kochani. O, o Jezu, ale to jest przyjemne. O Jezu, jak mi tego brakowało. I przejęłam fuchę od mamy. Zawsze jak e, jest na Olzie, to podlewa trawkę i wszystkie roślinki, które babcia ma posadzone. I rodzice są teraz na wakacjach. Ja będąc na Olzie, oczywiście robię to, co ona zawsze, czyli właśnie podlewam. Proszę bardzo. Tylko nie żebym, wiecie, tylko odpoczywała, nie? Ja też pracuję. Wkład w Olzę i o to, żeby była zadbana, jest, jest. Co młody na odcinek chcesz? <laughs> Ostatnio ktoś mnie widział z nim, ze znajomych i powiedział, to ten chłopiec, który nagrał z tobą TikToka i powiedział, że chce być na nim sama. <laughs> To ty, chłopcze. <laughs> Dałam chłopakom robotę, kochani.
U ciebie to było lepiej, nie?
Wyrywają glony. Dostaną czterdzieści złotych, dwadzieścia złotych od głowy za fuchę. Wyrywają nam glony. Czyszczą nam po prostu zbiorniczek wodny. Ja się śmieję, że to jest jezioro, chociaż to nie jest jezioro, ale przyzwyczajcie się, że tak mówię, że mówię na to jezioro. I wylewają nam, czyszczą nam po prostu wodę, kochani.
Mam kamizelkę.
Kamizelka, będziesz pływał? Będziesz czyścił glony z nimi, czy nie?
Będę.
Będziesz czyścił glony? No dobra. Zobaczcie, nie ma to jak dać chłopakom zarobić. Nie nudzą się, robią pożyteczne rzeczy i jeszcze zarobią. Chłopaki porobiły, przyszły po wypłatę. Proszę bardzo, dwie dychy za głowę, tak jak obiecałam. Proszę bardzo, proszę bardzo. Dzięki, piona. Teraz mamy czystą wodę. <laughs> Kacper, idziesz po wypłatę do cioci? <laughs> Mam dyszkę dla ciebie.
No idę.
Proszę.
No, będziesz jeszcze tu chwilę.
No chwilę będę.
Tylko nie na głupoty. <laughs> Pamiętacie, jak ostatnio, gdy byłam na Olzie, to było chyba w zeszłym roku, w poprzednich vlogach, robiłam leczo.
Coś masz.
I to leczo tak bardzo smakowało Kacperkowi. Zgadnijcie, co najlepsze na świecie ciocia robi dzisiaj. Od godziny dziewiątej trzydzieści do dziesiątej trzydzieści jesteśmy w połowie, kochani. Robię leczo tak z rana, bo smaki muszą się przeżreć. Musi to być smaczne. Myślę sobie, że gdzieś po południu albo wieczorem już będzie w miarę okej. Pogoda dzisiaj bardzo dopisuje i ewidentnie nie jest to pogoda na stanie w kuchni, ale gdy wszystko zacznie się robić rano, no to po południu jest już czas na to, żeby leżeć, odpoczywać, bawić się z dzieciakami w wodzie.
A w ogóle na Olzie czas płynie zupełnie inaczej i mm, wstaję tutaj rano zmobilizowana do działania, do tego, aby rozpocząć dzień. Sama z siebie jestem w szoku, że tak po prostu potrafię funkcjonować. Alek zaprosił ciocię na gierkę. Zobaczymy, kto wygra. A chcesz fory, czy nie? Nie. <laughs> Pierwszy gol!
To jest jeden. Jeden.
<laughs> I Alek wygrał z ciocią jednym punktem. <laughs> Brawa. Aluś będzie boksował. To jest silny chłop, ja wam mówię. Wow, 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 wow.
Nie, trochę
Dobrze.
No.
Dobrze. Ale to już było prawie pięćset. Przypominam, że chłopie, masz dwanaście lat. Jakim będziesz koksem, jak będziesz miał osiemnaście?
A chcesz teraz? Ty?
Nie, ja w to nie umiem. Ja w to nie umiem. Możemy iść na takie gierki dla dzieci z ciocią. No i gramy jeszcze w kosza, także trochę aktywności na tej Olzie jest. Nie powiem, że nie. A teraz będziecie świadkami tego, jak ogrywamy maszynę, jak jesteśmy mistrzami po prostu gry w kosza. Dajesz, młody.
Trzy, dwa, jeden, start! Okej. Yo.
I przyjechał Kevin podziwiać nas.
Przygotuj się do gry.
Spoko, masz.
Ale zamienię.
Dwa, jeden, start! Yeah.
Dajesz, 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 dajesz.
Yeah. Yeah. Świetnie, przechodzisz do następnej rundy.
Kolejny! No i mamy cztery rundy. Idziemy grać w wodne.
Co?
Przyjechał wujek z hajsem i możemy grać.
O kuj.
Co kujdę?
No bo
A ty masz jelly fruta od wujka, takiego krokodyla.
No i właśnie to.
I co, i pękłeś to?
No. Nie, bo to się przegryza.
A pokaż, jak to przegryzasz z tej strony na przykład. Przegryź to z drugiej strony jeszcze.
Nie.
<laughs> Mały potworek. Dobra, odłóż to, bo będziemy grać. Nie czekaj, wrzuć monetę, by grać. Widzisz?
To. Woda to chciała.
Jakiegoś trika robisz?
No.
I ja ty z takiej wysokości umiesz zeskoczyć, Kacper, ale jest... Dobra, wsiadaj. Wsiadaj, wrzucamy monetę. Dla ciebie i dla mnie.
Woda to woda. Tak, tak.
Czemu mi nie szuka wody?
To.
Eee, Koniec gry. Miałam trzydzieści dwa tysiące. Wyklikałam.
Nie.
Podobno wygrałam. Ciocia wygrała. Dasz ci buziaka za wygraną? Policzek chociaż? Policzek? Nie? Mm, dzięki. Nie wiem, czy to pamiętacie, kochani, ale zawsze z Kevinem przychodziłam na randki, na plażę, na Olzie. O tutaj. I na popcorn. I teraz jesteśmy co prawda z dziećmi, ale mamy randkę.
Ale nie naszymi.
<laughs> Nie naszymi dziećmi dokładnie, ale mamy randkę. Popcornik z maszynki, plaża.
Wakacje.
Wakacje. Uwaga, tutorial, jak zabrać dziecko z placu z grami. Po co się kłócić, krzyczeć, prosić, błagać? Jak dziecko nie chce wyjść, weź je po prostu pod pachę. <laughs> Wujek, jemu się chyba spodobało. Musisz mu tak zrobić jeszcze raz. <laughs> Co za urwisy. Uwielbiam was. A tutaj macie, kochani, ceny dań, które podają właśnie na ośrodku Olza. Niby nie ma tragedii, ale jak człowiek sobie pomyśli, że chce ym, wyżywić pięcioosobową rodzinę, no to już się naprawdę robi sporo kaski. Jezu, okulary mi spadają i wyglądam jakoś tragicznie. Muszę kończyć tą scenę i jakoś poprawić swój wygląd.
No i to moje stopy brudne.
No idź. Babcia z dziadkiem przywieźli nam, zobaczcie, całe wiadro jabłuszek z działki. Dziadek zbierał, dziadek zrywał. Pyszne jabłuszka. Będziemy robić jutro racuchy. I mamy, zobaczcie, całe pudełeczko. Po śledziach, ale tam nie są śledzie. Tam są, moi drodzy, borówki amerykańskie. Babcia ma zasadzone i wie, że lubię, więc przywiozła właśnie całe opakowanie. No i ogórki pójdą do kiszenia. Uwielbiam właśnie to, że moje babcie i dziadek mają działeczkę i nam przywożą takie świeże owocki i warzywa. Ehm, dzisiaj w ogóle myśleliśmy, że zostaną na noc, a oni po prostu przyjechali dać nam właśnie owoce i warzywa. Mega miło z ich strony, serio. Wiedzieli, że to zostajemy i nas zaopatrzyli w takie pyszne, zdrowe rzeczy. Dać jednego?
Nie no.
Proszę bardzo. Karmiła będzie, zobaczcie, ile mają małych w tym roku? Dwa, cztery, sześć. Nie jesteś kochany! Albo kochana bardziej, chyba mniejsza jesteś, co? Najpierw dzieciom. Zawsze najpierw oddają dzieciom.
Ej, na jednej kaczce tu jest. <laughs> Na tej.
Ale są chyba głodne, co?
No.
Dobra, kaczuszkom też trochę damy, niech pokorzystają.
Troszeczkę je... No.
Jedna kaczka chyba nie jadła.
Patrzcie. Tyle mamy tutaj natury na tej Olzie. Jemy pierwszy bobek w tym sezonie. Wiecie, jak spędzamy wieczorek? Kevina nie ma, więc zabrałam Alka na bilarda. E, robimy teraz rewanż, bo wczoraj z Alkiem wygrałam. E, no i dzisiaj w sumie graliśmy chyba z piętnaście razy. I wygrywaliśmy, przegrywaliśmy na zmianę. Myślę sobie, że możemy uznać, że jest remis, prawda? Podamy sobie dłoń, że jest remis. Tak? To żebyście byli świadkami tego, że jest remis, że się nie pokłóciliśmy. Remis jest, <laughs> kochani, remis. A teraz idziemy do domku, e, oglądać jakieś filmy, ponieważ Alek nie chciał zostawić samej w domku. E, dba o ciotkę, pilnuje jej, bo nie ma innego mężczyzny w domu, więc on podjął się tego zadania i spędzi właśnie ze mną dzisiaj noc, więc mamy taką nockę u cioci, będą lody, kola, chipsy, filmy, czego chcieć więcej. Jesteśmy właśnie na nocce w naszym domku i kombinujemy, jak się ułożyć, żeby oglądać filmy, a możemy robić to tylko na moim telefonie. W ogóle nie zwracajcie uwagi na moje paznokcie, trochę mi się jakby odwarstwiły, ale idę w piątek na poprawkę. By the way, myślimy o tym, żeby dać poduchy właśnie tutaj, pod ścianę i oprzeć sobie o stolik em, telefon i tak o z daleka oglądać. Co myślicie? Myślę, że fajna nocka filmowa się szykuje. Ja oczywiście pewnie szybko zasnę, ale Alek będzie polował <laughs> do piątej rano.
Jak zwykle.
Z Netflixem, z Disneyem i z H B O. Mam wszystkie trzy platformy. Jeszcze Prime Video, więc w sumie cztery. <laughs> Także do wyboru, do koloru.
H B O?
Tak, H B O też mam wykupione.
To już mam film.
Jaki?
Niepokorni.
A co to jest? O czym to jest?
Taki fajny film.
Dobra, no to zaraz to zczajmy.